Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi kochani, usiądźcie wygodnie. Idziemy dalej z naszymi rozważaniami. Przyjąć słowo jak Maryja. Pan Jezus wczoraj mówił na koniec rozważania o dramacie tego, co nas jeszcze czeka. Słowo, które Ci dałem, jest skazane na śmierć. To słowo cierpi, cierpi bardziej niż Ty. Ty będziesz pogardzana, bo wydałaś słowo na świat, ale to ono będzie prześladowane. Przypatrz się mojej męce i przygotuj na doświadczenia. Bądź wierną towarzyszką słowa Jego samotności i Jego cierpienia. Ufaj mi do końca, bo wiem, co robię. Moje słowo nigdy Cię nie oszuka. Panie, dodaj wiary, a czasami daj nam znak, potrzebny nam jest cud. Dawałeś go apostołom. Samotność, która jest wokół, wzrasta w piorunujący, Panie, sposób. Wierzę Ci, Panie, kiedy mówisz, jestem prawdą. Nie zawiodę Cię. Ufaj mi. Czyń Twoją służbę, przychodząc i przyjmując słowo.
Tu muszę wyjaśnić. Pan Jezus daje całą otoczkę technologiczną, aby pani Agnieszka rano mogła wystartować i spotkać się z Panem Bogiem. Dlatego nie dziwcie się, że jeśli chodzi o ochronę tego dziecka, jestem zaborczy i chcę wszystko wiedzieć, jakie ma ktokolwiek plany wobec niej. Bo nigdy nie zrozumiecie planów Boga. Dlatego nikogo nie dopuszczam do niej bez mojej zgody. Bo wy nie wiecie, to jest powrót z kaplicy, spało się, dłużej się pracowało i Pan Bóg nie przychodzi i powie ci, jesteś zmęczona. A rozkaz brzmiał, przyjdź jutro. Przypominam, ta służba słowa trwa już 6 lat. To są już tysiące stron spisanych, rozumiecie? To, co wam dziś mówiłem na tej konferencji, że w końcu, kiedy protestanci wyrzucili wszystko, tak i tak musieli stworzyć regułę, żeby wierni wiedzieli, o co w tym chodzi, nie? Dlatego na naszej pustelni musi być reguła funkcjonowania. Musi być komunikatywność, bo inaczej dowodzący nie jest w stanie spełnić oczekiwania wszystkich. Wszyscy pracujemy, a ten, który powinien o każdym ruchu wiedzieć, złamie się kwiatek z juki i położysz koło Matki Bożej, musisz mnie poinformować, bo mnie diabeł atakuje, że mógł ktoś to uciąć, a ten kwiatek ktoś Bogu Ojcu wsadził. On już kwitnie. Jeśli wy nie wiecie nawet, jakie są moje relacje między wami, nawet w zwykłym kwiecie, rozumiecie? Bo później muszę komuś odpowiedzieć, gdzie jest mój kwiat. I do mnie przyjdzie po odpowiedź. A tyś mnie nie informował, że się złamał i go uciąłeś. Tylko podaję jako przykład, żebyście mieli świadomość, na czym to polega. Musimy tak trybić obok siebie, aby służba pani Agnieszki była na pierwszym miejscu. My musimy wszystko ukierunkować na słowo.
Skoro mnie Bóg polecił jako jej opiekuna, to dzieci, nie tylko muszę mszę odprawić, ale muszę zadbać o sprawę, o przyszłość. Pan Jezus mi podziękował, kiedy zatrudniłem panią Agnieszkę na gospodarstwie, że dbam o was. Ale mnie będzie o wiele łatwiej to realizować, jak będę wiedział o każdym twoim posunięciu względem pustelni. Bo to, co robisz, jest dobre, ale to, co robisz, jako twoje dobro, mnie dokłada pracę. Ono nie jest dobre. Rozumiecie, o co chodzi? Ono zwiększa wydatki. To nie jest dobre rozwiązanie. Choć w samej naturze jest to dobre. Bo co to jest wymyśleć? Jedną lampkę, drugą, jest to dobre. Ale ja myślę w kategoriach 300 dni. Później myślę w kategoriach lata. Bo co to jest jedna lampka watowa, 5 czy 100 wat? To jest nic. Ale pomyśl, my mamy na pustelni tego setki już. Dochodzimy do 1000. To twoje myślenie, a moje są dwa inne światy. Musi być konsultacja. Ktoś się mnie pyta, dlaczego tak się dzieje? Mówię dziś komuś otwarcie. Nie mamy już kasy, ja idę na oparach. Więc próbuję, gdzie mogę, nadgonić siłą, pracą. Idziemy troszkę w rolnicy, by coś zarobić jajkiem czy serem. Nie mamy już pieniędzy. Wszyscy są nauczeni, że to jest. Ale tego nie ma. A miasto, któreśmy stworzyli, to jest tak jak firma, że ona by nie pracowała, ona będzie pożerała kilkanaście tysięcy miesięcznie sama z siebie. Kapujecie? Sama z siebie. Bóg jest prawdą, nie zawiedzie nas, ufaj. Wszystko, co tu mamy na pustelni, jest darem słowa, ale ktoś musi czynić służbę, przychodząc i przyjmując słowo. Tylko mogę wam tyle zdradzić, że jest czasami cudownie w tym spotkaniu słowa, ale czasami Bóg dopuszcza ataki demona. Wy sobie nie zdajecie sprawę, jaką walkę musi ponosić ta, która idzie na służbę słowa. Wam się wszystko wydaje, że jak widzicie księdza Piotra, że jest the best, że on wypoczęty, wyspany, wykąpany, pojedzony. Dzieci, wasz wzrok kłamie. Ci, co tylko są na pustelni, to widzą, na czym polega. Dziś ległem na 10 minut na pewnym fotelu, żeby się mną zajęli. Proszę księdza, przyjechał.
Mów mi, mówi Pan, twoje tak każdego dnia. Nie narzekaj, że obdarzam cię błogosławieństwem, które przyciąga krzyż. Nie widzieliście łez pani Agnieszki z powodu tego błogosławieństwa, które przyciąga krzyż. Wiecie, jakie to jest ciężkie? Posłuchajcie tego. Nie narzekaj, że obdarzam cię błogosławieństwem, które przyciąga krzyż. Dzieci, fenomenalna współpraca, rozumiecie po ludzku? Fenomenalna współpraca. Ale to mówię tylko po ludzku i w cudzysłowie. Powtarzam ci to zdanie, skup się na nim. Nie narzekaj, że obdarzam cię błogosławieństwem, które przyciąga ci krzyż. Krzyż jest zawsze ze mną, bo ja jestem Chrystusem na krzyżu i nie ma innego i nigdy nie będzie Chrystusa bez krzyża. Musisz cierpieć. Musisz kochać mnie na krzyżu. Kochaj mnie. Tak wielu kochało mnie bez krzyża, a gdy ujrzeli mnie na krzyżu, powiedzieli nie, odwrócili się ode mnie i porzucili cierpienie. Czy ty myślisz, że ja nie mam podobnej drogi? Czy ja myślę, że ty nie masz podobnej drogi? Dzieci, my są wszyscy z jednej mąki. Za to błogosławieństwo musimy Bogu, moi drodzy, zapłacić. Musicie być świadomi, że demon nie śpi. Zrobi wszystko, żeby mnie zaorać. Żeby cię podjudzić, przyjeść w tym momencie, podejść do księdza. To jest wszystko, dzieci, to jest nieprawdopodobne, jak to się wszystko zazębia, rozumiecie? Czy zdajecie sobie sprawę, że ja dzisiaj nie miałem czasu wziąć bułki, kromki chleba do ust? Nie, że nie chciałem. Nie było, bo jak lecę na koronkę, to już drzwiach przy księdza, hasło. Zawsze jesteś związany do kwadratu. Nie ruszysz nigdzie. Ledwo przyjechałem z wami, przywieźliśmy freskę. Jaką freskę, że maszynę zamawiano? Freskę.
Następny problem. Ktoś pilotuje, spotkamy się przy figurce Matki na przykład. Tak, wiem, przyjeżdża od stajni, kiedy ja mam problem, rozumiecie? A telefon był 5 minut temu przez pilota. Potwierdził, wie, gdzie jest na przełęczy figurka, bo tam tyle razy był. Gdzie przyjechał? Pod stajnię, żeby mnie dać hasło. Jak mi ktoś powie, że nie ma bitwy, to dzieci, skąd wy jesteście? Wszystko było pilotowane, prowadzone, żeby to nie doszło do księdza Piotra, rozumiecie? Doszło. Nie, że robili coś złego, tylko żeby mnie nie obciążać. Ci, co byliście w tym momencie, żeśmy wrócili z pleneru, po wszystkich rzeczach, nie? Punkt za punktem. Pyk, pyk, pyk. Tak by nikogo do tego czasu nie było do czegoś, rozumiecie? Mój przyjazd jeden za drugim. Błogosławieństwo przyciąga krzyż. Musimy ten krzyż przyjmować, ale też jesteśmy ludźmi o tylko pewnych możliwościach fizycznych. Nie czyń tego samego, wymawiając się od cierpień, dziwiąc się cierpieniom i odrzucając je. Tym samym odrzucasz Jezusa na krzyżu. Zobacz moją samotność w moim ukrzyżowaniu i nie szukaj wytchnienia. Bądź przy mnie, nie gorsz się, słysząc, słuchając słów, które mnie obrażają. Nie wierz im. Wy nie wiecie, co to jest słuchać słów, które Boga obrażają. Tysiące tych umizgów i łamań, abyś się wycofał. Pan błaga, nie wierz im. Dzieci, a są to wszystko ludzie Kościoła, rozumiecie? I to górna półka. Wezwałem Cię pod krzyż, tu Cię potrzebuję. Niesiesz wraz ze mną to brzemię i naśladuj Matkę.
Bądź silna i zamknij twoje uszy na słowa tych, którzy nie uwierzyli. A oni są bardzo krzykliwi. Oni są niesłychanie medialni. Oni potrafią wynaleźć terminy, słowa. W sekundzie o nich mówią media. Zawsze będą tacy, którzy nie uwierzyli. Ale będą też tacy, którzy dzięki cierpieniu słowa i świadectwu Twojej, jej wierności słowu uwierzą. Świadectwu Twojej wierności uwierzą. Nie obawiaj się. Przyjdzie Ci cierpieć. Oto Twoja godzina. Nie uciekaj spod krzyża. Trwaj wpatrzona w moje cierpienie, a ono doda Ci siły. Błogosławię Cię, córko. Błogosławię kapłana. Wytrwajcie, a ujrzycie moją nagrodę. Na dzień dzisiejszej bitwy mogę Panu tylko powiedzieć: przyjdź, bo ja już nie jestem w stanie. Ja mu to dziś powiedziałem. Ja już tego nie uniosę. Wycofuję się. Jest gorzej niż ustawa przewiduje. Ja dziś powiedziałem mojemu Bogu, wycofuję się. A Bóg mówi, że błogosławi kapłana, błogosławię cię, córko. Wytrwajcie, a ujrzycie swoją nagrodę. W takim razie, Panie, przyślij kogoś do pomocy na pustynię. A nam wszystkim daj łaskę rozumu, abyśmy to mądrze podejmowali decyzje urlopów, wyjazdów, planów prywatnych. Dziś powiedziałem, Panie, moją siostrę zabiera facet, po co jej małżeństwo? Zabiera mi najcenniejszą osobę. Jak to uciągnąć? Wszyscy chcą jeść, chcą mieć ciepło, chcą mieć prąd, panie Staszku, chcą, żeby było ładnie. Powiedziałem dzisiaj Bogu, pakuję się. Nie jestem w stanie, nie że nie chcę, sił nie mam fizycznych. Jestem trupem. A Bóg mówi, wytrwajcie. Amen.